Allah Akbar.
Kurwa!
And you need to transform that £1 or $1 whatever into a car. If you can do that, you can become rich.
Well, how do I transfer? You need to learn me. How do I transform it?
No. You're very easy, my friend. You do everything that's possible on this planet to transform that $1 into a car.
Oh, thank you, brother. Thank you, brother.
O kurwa mać! Kurwa.
On wejdzie w tego Claymora, mówię ci, on nie zauważy.
Chłop go pinguje. No przejebał już.
Ja patrzę ci lewą. Nie widzę. Ej, ty kurwo!
Ty kurwa debilu. Niech cię to spierdolą teraz.
Dobra. 3, 4.
Tam dwa claymory były.
Bo się kunia boję.
Ciec z tego i mnie kurwa ta Hanka dostrzelał.
O, ten, do którego strzelano, ma trochę nieskutecznie.
O kurwa.
<laughs> O Jezu.
On się strzeli, że kurwa ściany są rozjebane. Wypierdalaj. Kurwa pojebie.
Leży! Leży!
Ciekawe, czy on się strzeli, że kurwa to niby to jest kurwa fake.
<laughs> O kurwa! <laughs> Kurwa. When I see you again, na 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 na. Myślałem, że się zajebie tym impaktem.
O, wyjebał.
<laughs> No kurwa!
Ja
Ej, kasę zabunkrował tą im pysku, kurwa, ja mu stawiam hard breacha na to już. Nie, no zjebali tu! Nie!
Jak do siebie, kurwa.
Jak do siebie? Okej.
<laughs> Ślepy, kurwa ślepy. Co ja kurwa mać? O kurwa. <laughs> No co to jest za timing, kurwa mać? Haha, głupia kurwa, rucham cię. Tam co ty nie zamknięty w kiblu?
Ma kurwa HP? No!
Ty kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę. Kurwa, on, ja pierdolę.
Oj, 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 ale tu kłopoty były.
On jest głuchy, on jest głuchy! A za nim chłopcie ma zeza! Co to jest? Aha.
Nice try, nice try.
Czy on trafi mnie ostatnim kurwa nabojem? Ja pierdolę. Kurwa mać! Ale to też mam plan. Kurwa clueless.
Kurwa, to zajdzie kiedyś? O.
No kurwa mać! Ja pierdolę.
Killa kolejnego zdobyłem dzisiaj. Dobra, wpierdala się i tak.
To, kurwa!
Tak, jebnij niedziałającą kamerę. O. W końcu trafił. Kurwa, w to nie trafił. Nie! To się nie
Left!